Hej, we wtorek! 5:26 i pomalowana, już was nie będę straszyć. Zbieram się i lecimy do pracy. Ja już w drodze do pracy. Pogoda nie bardzo, nie bardzo dzisiaj, ale to pewnie dlatego, że wczoraj były takie burze, że ja się mega bałam. A dopiero dzisiaj do mnie mój chłopak przyjeżdża, więc powiem wam, że kolorowo to tu nie jest. <laughs> Ale nie mam siły totalnie, nie mam siły. Ja byłam jeszcze w Biedronce po jakieś tam essentials i czekam na autobus i jedziemy. Znowu w tym samym pięknym miejscu. Nasz cel czeka o tam. Tu jeszcze dzisiejszy outfit. Koszula Zara, spodnie Zara i piękne najeczki. Miłego dnia! Mam nadzieję, że przeżyję. No to zaczynamy pracę. Kiedyś się odezwę. Dzisiaj na obiadek będzie thai roll z łososiem pieczonym. Muszę wam powiedzieć, że ta spianata z Caffè Nero jest naprawdę przepyszna. W ogóle bałam się, że zgubiłam jednego kolczyka. Widzicie, tu nie ma. Ale przez to, że <laughs> nagrywam dla was, to znalazłam w nagraniach mniej więcej moment, kiedy go już nie było. I jest to prawdopodobnie wczoraj wieczorem już, więc mega się boję po prostu i mam nadzieję, że się w domu znajdzie. Wyszłam z pracy jednak o 13:00, miałam o 14:30, bo się okazało, że dziekanat jest o 14:00 i muszę teraz biec do dziekanatu. Wyszłam właśnie z biura, jest godzina 13. A chciałam popracować do 14:30, ale niestety muszę załatwić dwie sprawy na uczelni i jedna sprawa jest czynna do 15:00, druga do 14:00, więc jeśli wyszłabym jeszcze za pół godziny, to nie zdążyłabym. A muszę jeszcze teraz dojechać na uczelnię, więc jadę, czekam na autobus i mam nadzieję, że to dzisiaj załatwię, bo nie chcę już jechać naprawdę tutaj drugi raz. Odebrałam z dziekanatu potrzebne papierki i lecę do drugiej miejscówy na pięknym UEK-u.
Dobra, charakterystyczny budynek. Ja zaniosłam już wszystkie potrzebne rzeczy, podpisałam wszystko, co trzeba, w tym wpis na listę studentów, finansów i rachunkowości, oh yeah! Ale oczywiście nie można wszystkiego <laughs> zaliczyć za jednym razem i jeśli już będzie gotowy mój dyplom z obrony do odbioru, to muszę jego oryginał oraz kopię donieść do dziekanatu. Więc czytam suplement. I don't know. Ale się zobaczy. Więc tak, to co najważniejsze na dzisiaj załatwione. I lecimy na przystanek i do domu w końcu. Mam jeszcze zamiar dzisiaj popracować te półtorej godziny. Może nawet dwie. W szale. Ale chciałabym przynajmniej zrobić te półtorej i czekam, aż przyjdzie mój chłopak. Oczywiście nie zdążyłam na autobus, który prowadzi bezpośrednio na parking. Więc wysiadłam tam, gdzie mogłam i idę na nogach. A że coś mnie tknęło dzisiaj, żeby wziąć parasol, to jestem bezpieczna. Ponieważ jak widzimy, tutaj się dzieje naprawdę już nieźle. Oczywiście mam ostatnie 12% baterii, jej! Bo sobie zapomniałam podładować w pracy, więc... Ale zdążę do samochodu, więc okej, ale glow jest, nie? Trzyma się. Ja już jadę do domku. Jestem dzisiaj mega zmęczona. Serio, to wstawanie we wtorki i chodzenie do biura to... Nie dobija mnie. Ale spoko, teraz się jeszcze wróci. Zrobi się szybciutko półtorej godzinki i będzie można iść spać i odpoczywać. Chyba że najpierw drzemka. Się zobaczy. Jeszcze będę czekać na chłopaka. Będzie trzeba też jechać na zakupy spożywcze, bo jestem... A że rodzice pojechali na wakacje, to jestem sama w domu, więc trzeba zrobić zakupy spożywcze. I pewnie nie tylko. Więc już się nie mogę doczekać. Oj, naprawdę jestem tak zmęczona. Dawno nie byłam tak zmęczona, naprawdę. Wiem, że to będzie pewnie rozrywka dnia dla was, ale ja kończę, znaczy przebijam, tu mam jeszcze jeden balon z helem i pobawimy się chwilę.
Hej, o Boże. Jak coś to.
Jak coś, to <laughs> wróciłam do pracy, bo muszę jeszcze półtorej godziny popracować, nadrobić to, ponieważ musiałam jechać na uczelnię. I jeszcze tylko godzinka, więc super! Dotarł towarzysz wycieczki i jedziemy do Lidla. Jeszcze muszę of course iść do Rossmanna, bo mam duże wybrakowanie w niektórych rzeczach.